Cześć mordeczki. Pozdrawiam Was z jesiennego Olsztyna. Wyszedłem na krótki spacer po to, żeby przetestować nową zabawkę, która właśnie do mnie dotarła do paczkomatu, a mianowicie DJI Mic. Co to jest, pytacie? Są to zestaw dwóch mikrofonów i transmitera. Mikrofon jest tutaj, drugi mikrofon jest w plecaku, a transmitter mam przyczepiony do GoPra na górze. Po co te mikrofony? Po to, żeby było mnie lepiej słychać. Podobno mówię niewyraźnie. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Drugie po co? Dlatego, że są dwa transmitery, więc jak dwie osoby gadają, to to się nagrywa na dwa oddzielne kanały audio i wtedy to jest dużo prostsze i lepsze do postprodukcji. Oraz dlatego, że mogę na przykład odejść sobie teraz na 100 metrów i dalej mnie będziecie słyszeć. A teraz pokażę Wam, dlaczego tak ten mikrofon jest fajny. Odejdę sobie kawałek, nawet odwrócę się. Mam nadzieję, że nikt nie podpierdoli mi GoPra. I ciągle mnie słychać, prawda? <clears throat> Pytacie się, gdzie jestem. Jestem na leśnym stadionie w Lesie Miejskim w Olsztynie. Z tego stadionu mało jeszcze zostało. Właściwie tylko kawałek prostego, płaskiego terenu. Ale ciągle to jest fajne miejsce, żeby tu przyjść na spacer. Z ciekawostek, przed wojną były tu rozgrywane jakieś Mistrzostwa Europy w lekkiej atletyce chyba i padł jakiś rekord świata albo Europy. Nie wiem. Kiedyś stała tutaj taka buda dla sędziów, czy tam komentatorów. Już nie stoi. Kolejną nowością w tym, jak pracuję, jest to, że zmieniłem trochę ustawienia GoPra, bo jak zacząłem kolorować sobie niektóre stare filmy, to nie można. I wydaje mi się, że dużo, dużo szczegółów straciłem z tamtych pięknych chwil przez to, że miałem ustawiony zły profil kolorów na GoPrze. Więc teraz jest flat. Jest mniejsze ISO max. Wcześniej miałem 1600, jak jakiś przygłup. Teraz jest 400. Sharpness na low i podobno to jest lepsze, daje więcej możliwości później w postprodukcji. Więc dzisiaj wieczorem zobaczymy, jak to wyszło.
Jeżeli słyszeliście strzały w którejś z sekund tego filmu, nie bójcie się, ups, niedaleko tutaj jest strzelnica. Ten DJI Mic, jak widzicie, może być tak widoczny, jak ja go mam teraz, ale też ma bardzo silny magnes, dzięki któremu można sobie przyczepić go od spodu ubrania. Niestety przy tej jednak dosyć grubej bluzie on nie trzymał się zbyt pewnie, dlatego jest widoczny. No ale też widoczny jest też dlatego, że to jest nowa zabawka i chciałem ją Wam pokazać. Pies out.